Siemanko, dzisiaj totalna nowość z Biedronki. BePower Sparkling Wine, czyli o smaku musującego wina. Nie wiem, kto wpadł na pomysł energetyka o smaku musującego wina. Przecież musujące wino jest niedobre. To tak jakby ktoś wpadł, nie wiem, na pomysł produkowania energetyka o smaku harnasia. Chyba jest energetyk o smaku harnasia, ale to on też musi być niedobry. <laughs> Dobra. Nie miałem ochoty go kupować. Wiem, że będzie niedobry. Znaczy tak podejrzewam. Ale w związku z tym, że moja dusza testera nie pozwoliła mi przejść obok tego obojętnie, to go kupiłem. Cena 3,19, Biedronka w 100 ml 3 kalorie, 32 mg kofeiny. Chyba tyle. A no i Biedronka wypuściła go przed Sylwestrem. Pewnie miał być taki, wiecie, zamiennik szampana, ale coś im nie pykło, bo przed Sylwestrem kilka dni łaziłem po wszystkich Biedronkach i niestety nie udało mi się kupić, dlatego teścik dopiero teraz. No dobra, miejmy to już za sobą. No dobra, jebłem na pysk. Smak ruskiego szampana zamknięty w tej oto puszce. To jest nie do wypicia normalnie. Jest 8 rano, ja czuję się, jakbym pił ruskiego szampana, przysięgam. Ode mnie -1 na 10. Ja to wylewam do toalety. Się cieszę, że kupiłem tylko jedną puszkę. Nie wiem, jak jesteście alkoholikiem na kacu, to pewnie wejdzie wam jak w złoto, ale jeżeli nie, to nie polecam tego kupować, bo jest obrzydliwe. Cześć.
Buli, buli, bulikuli. Chcę podbić YouTube'a, pokazać swój świat.
No dobra, rzut oka na wczorajsze kalorie. Energetyk 50, szynka konserwowa 600, pudding 165, buraki 800 gramów 450, białko 33 gramy 130, cebula 100 gramów 35, ogórki konserwowe 350 gramów 25, sos KFD 100 gramów 90, czosnkowy jakby coś 1545, spaliłem życie 1400, sauna 100, czyli plus 45 kalorii. Halo, dzień dobry. Sobota, godzina, nie wiem, która, zaraz wam powiem. 11:40. Ważenie Później test takiego G-Fuela. Jest tu pierwszy G-Fuel o obniżonej zawartości kofeiny. Ma tylko 140 mg na puszkę. Zawsze wszystkie miały 300. I smak cotton candy, kurde, wydaje mi się, że to będzie niepijalne, ale... Dobra, ważenie. <laughs> W ogóle wstaję codziennie rano, jestem mega głodny. Trochę się staram obciąć te kalorie. I dzień zaczynam od białka. Powiem wam, że kurczę, kiedyś miałem białko z SFD. Ciasteczkowe, dzikie białko się nazywało. Polecam, jest mega dobre. Chodzi jakieś, kupicie 3-kilogramowy worek to 210 zł, więc 70 zł za kilogram. Jak za smaczne białko to nie jest duża cena. Jest bardzo dobrze rozpuszczalne, jest mega pyszne. Nie pamiętam wartości odżywczych, ale chyba... Nie wiem, kiedyś czytałem, że ma dużo cukru, ale walić to. No dobra, później sobie kupiłem jakieś dziadowskie białko, które kosztowało mnie pewnie ze stówę za 3 kilo. I przez to, że kupiłem takie gówniane, to nie dam rady tego pić. To się w ogóle nie rozpuszcza, nie smakuje, jest niedobre. Ochyda, nie? A teraz kupiłem to. No to kosztuje 200 zł za kilogram. I to jest pyszne, nie? Ja dzień wstaję, ja mam ochotę wypić białko. Więc po prostu jak chcecie zacząć pić białko, no białko jest fajne i na redukcji, i na masie, i ogólnie przydatne jest. To jest najlepszy taki składnik. To mogę wam polecić, sorry, gierkę nastawiam. To mogę wam polecić jednego tipa. Kupcie smaczne, dobre białko. Ja polecam SFD. Chyba cena do jakości, do smaku jest najlepsza. Przynajmniej jak dla mnie do tej pory. Chociaż jeszcze mam ochotę, teraz takie wegańskie w Biedronce się pojawiły po 4 dychy za pół kilograma. Cena znośna, a jakieś fajne smaki takie truskawka czy tam słony karmel. Może sobie kupię na testy. No ale dobra. Ważenie najpierw zrobimy. O kurde. 79,8. Jest już tydzień. Jestem na redukcji, a to nie spada. Spodziewałem się innych efektów. Po tygodniu to myślałem, że będę z 5 kilo lżejszy. Ale dobra. Dajmy sobie czas. Białeczko teraz. 300 ml kranóweczki.
Trochę za mało. Dobra, jest 300. I teraz białeczko. W ogóle ono było na promocji, bo ja normalnie bym nie dał 200 zł za takie białko, nie? Ja dam za nie 8 dych, ale wiem, że na końcówce wyprzedaży było jeszcze za 5 dych. Za 5 dych to brałbym jak zły. Każdą ilość. Dobra. Dzień zaczniemy białkiem, energetykiem i dzisiaj cały dzień się uczę. Jutro mam 3 egzaminy. No jak jest smaczne białko, to aż chce się wypić. I nawet z wodą smakuje zajebiście, bo niektóre białka są takie, że tylko z mlekiem dobrze wchodzą. To jest dobre z wodą. Dobra. Nagramy jeszcze na TikToczka. Teścik. I będziemy się cały dzień uczyć. Trzymajcie się, cześć. Wylosujemy sobie do testów smak. Siema, ja wiem, że wy najbardziej lubicie testy aromatów, bo najczęściej otrzymywanym pytaniem w wiadomościach prywatnych jest: kiedy kolejne testy? No więc chcecie, to macie, nagrywam. Karmelizowane migdały. Aromat Funky Flavors, spożywczy. Dobra, do naszego testu użyjemy 200 gramów twarogu sernikowego, trochę słodziku i 5 kropelek aromatu. Dobra, czas na test. Powiem wam, że pachnie to jak taki zwykły aromat do ciasta migdałowy. Ciekawe, jak smakuje. Kurczę, mam dylemat, bo mega mi to smakuje. Aczkolwiek na początku chciałem dać ocenę 8 na 10. Ale ja te testy robię też dla siebie. Jeżeli jest 8 na 10 lub wyżej, to oznacza to, że jeżeli on mi się skończy, to ja go ponownie kupię. I zacząłem się zastanawiać, czy ja go ponownie kupię, jak on mi się skończy. I stwierdziłem, że chyba nie. Dlatego taka dzielona ocena 7,5 na 10.
Czemu smutna minka? Bo to koniec odcinka, kiedy wasza matka była nietoperzem. Twoi rodzice technicznie to Homo sapiens to jest zwierzę. Subskrybujcie.